W Galerii Olimpia Malowany Piątek. To już druga edycja, w której wezmą udział piłkarze G K S-u. Będą oni malowali pisanki wielkanocne, które pójdą na cel charytatywny na Fundację Mariusza Wlazłego. Jak wyglądały te pisanki? Co się działo w Galerii Olimpia w Wielki Piątek? Musicie to zobaczyć. W jakim celu przyszedł pan na dzisiejszą akcję?
Żeby wspomóc Fundację Mariusza Wlazłego.
Robił już pan jakąś pisankę?
Tak, zrobiłem pisankę, włożyłem w nią bardzo dużo pracy i czekam na licytację.
Co takiego szczególnego jest w pana pisance?
Ja chciałem zobrazować w mojej pisance to, jacy są siatkarze P G E Skry Bełchatów, czyli jesteśmy bardzo pracowici. Pokazałem to, tworząc mozaikę z bardzo małych elementów i starałem się pokazać to, że jesteśmy weso- weseli, czyli bardzo dużo kolorów na pisance i ogólnie duża radość przekazana w niej.
Akcja jest zorganizowana po to, żeby wspomóc moją fundację. E, Pieniążki, które zbieramy, e, zostaną e, spożytkowane na cele statutowe, między innymi na turnieje dla dzieci, które e, amatorsko grają i uprawiają siatkówkę. Każde jajko, które zostało pomalowane, to, to jest gwarantowane pięć złotych. Każda e, kwota ponad to jest e, tylko pewnym plusem dodanym i, i pewną, e, pewnym okazaniem dobrego serca. Szczególność każdej pisanki to jest e, własnoręcznie zrobione jajko. Ja myślę, że, że ludzie, którzy tutaj byli oprócz mnie, e, moich kolegów i piłkarzy, którzy niedługo przyjdą, e, pewnego rodzaju serce, emocje i, i, i zaangażowanie włożyli w każdą pisankę. Dlatego każda pisanka wykonana na tym, na tym evencie jest wyjątkowa.
Kupił pan już jakąś pisankę, widziałam. Co w niej takiego było, że akurat trafiła do pana serca?
To była pisanka Antonelli, dziewczyny Nico Uliarte i no po prostu <laughs> tak wyszło, że zostałem szczęśliwym właścicielem tej pisanki. Za to Niko kupił pisankę mojego syna, także <laughs> uzupełniamy się, tak jak staramy się na boisku, tak samo poza boiskiem.
Cała drużyna, jak i sztab bardzo chętnie i zaangażowali się w akcję Mariusza Wlazłego po raz kolejny. W tamtym roku troszkę w mniejszej obsadzie, w tym roku świetna inicjatywa, żeby cała drużyna tuż przed wyjazdem na najważniejszy chyba dla nas mecz sezonu znalazła czas i przyjechała tutaj malować jajka po to, żeby przyłączyć się do tego szczytnego celu i żeby wylicytować te jajka na, na te różne akcje, które Fundacja pana Wlazłego organizuje.
Smaczne dwudaniowe obiady w cenie od ośmiu złotych zjesz w Domu Rzemiosła przy ulicy Pabianickiej pięć oraz restauracji Barbórka przy ulicy Kolejowej czterdzieści jeden. Oferujemy dowóz na terenie miasta. Zadzwoń pięćset pięć sześćset dwadzieścia czterysta trzydzieści pięć. W sali bankietowej restauracji Barbórka organizujemy wesela, bale, komunie, chrzty, osiemnastki, szkolenia, konferencje, konsolacje. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Jak będzie wyglądała pana pisanka?
E, myślę, że kolorowo przede wszystkim. E, no zobaczymy. Na razie jeszcze, jeszcze sobie nie, nie, nie poukładałem w głowie, jak, e, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że będzie przyjemna.
Mhm. Będzie miała kolory G K S-u?
E, myślę, że tak, e, jak najbardziej, e, ale też i taka przyjemna, e, bardziej świąteczna, e, żeby, żeby było można ją e, później e, smacznie zjeść i, i jeszcze popatrzeć na nią.
Mhm.
Ja obrałem bardzo, e, bardzo prosty wzór. E, na, na moim jajku widnieje napis G K S e, na, na żółtym tle.
Moja to jest taki y, przekaz prosto z, z naszej szatni, Gieksa punkty. <laughs> Nie wiem, co, czy, nie wiem, czy mi to wyszło, ale...
Może pan pokazać? Wyszło, wyszło, ale widzę, że po drugiej stronie jeszcze właśnie pusta jest. Co tam będzie?
Bo tutaj, tutaj będą piórka i te takie, takie jakieś fajne rzeczy.
Czyli motyw kurczaczka mam rozumieć?
Tak, tak, coś takiego będzie.
Moja pisanka będzie w barwach G K S-u, biało, zielona, czarna.
Może nam pan ją tak pokazać bliżej do kamery?
Jest w trakcie robienia, ale już jest, już jest jakiś szkic, nie?
No szkic jest. Co jeszcze na niej będzie?
I pani przyzna, że bardzo ładna.
O, przepiękna. Powiem panu, że naprawdę wyjątkowa.
Ona będzie startować na najładniejszą pisankę tutaj w, wśród wszystkich.
Moja pisanka to jest taki e, chłopek, który re, m, reprezentuje właśnie G K S i jest uśmiechnięty, ponieważ jutro wygramy. Jutro wygramy i temu jest uśmiechnięty.
Jutro wygramy, super. Czyli przygotowani, rozumiem, jesteście.
Tak, jesteśmy przygotowani i mocno nastawieni na, na ciężki mecz, ale chcemy wygrać i chcemy wszystkich na te święta uszczęśliwić.
Moja agencja ubezpieczeniowa Doradzaj specjalizuje się w sprzedaży ubezpieczeń komunikacyjnych, majątkowych, osobowych dla klientów indywidualnych i firm. Na rynku bełchatowskim działam od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, więc prawie siedemnaście lat. Zawsze przedstawię konkretną ofertę ubezpieczenia. Pod uwagę biorę nie tylko cenę, ale również zakres i warunki ubezpieczenia. Zapraszam serdecznie, Liliana Babiarz.
Jedziecie na zgrupowanie, ale znaleźliście chwilę czasu. Dlaczego?
Ponieważ dostaliśmy zaproszenie od Mariusza Wlazłego z fundacji i cieszymy się, że cieszymy się z takiej, z takiej fundacji i chcemy pomagać, bo to jest najważniejsze, że oprócz, oprócz też piłki nożnej jeszcze jest inne życie i chcemy pomagać tym biednym dzieciom.
Dlatego, żeby, żeby brać udział w tak, w tak fajnej, fajnej akcji i, e, i pomalować, pomalować jajka.
Chcieliśmy tutaj pomalować trochę jajeczek, no i przy okazji rozdaliśmy bilety na mecz środowy z, ze Stomilem Olsztyn.
Fajna inicjatywa i, i tylko i po prostu chcemy pomagać też takiej inicjatywie fundacji. Tutaj jesteśmy na chwilę, później już jemy obiad i jedziemy na mecz.
Myślę, że, że, że fajna akcja przed świętami, e, także, także no, no nie było nawet mowy, żeby, żeby pomyśleć o tym, żeby odmówić. E, myślę, że e, te trzydzieści minut dla nas przed, przed, przed podróżą e, to nie jest jakiś wielki problem, żeby, żeby tutaj e, no, spędzić miło czas.
Są panowie przygotowani przed meczem?
E, jak najbardziej. E, przygotowywaliśmy się do tego spotkania już w tygodniu, także, także pełna mobilizacja i jedziemy po trzy punkty.
Myślę, że, że jesteśmy bardzo dobrze do tego meczu przygotowani i jedziemy tam po trzy punkty.
Jedziemy tam po trzy punkty, bardzo ważne, bo jedziemy też, też tam po, po lidera, także to bardzo ważny mecz dla nas.
No tak.
Także jesteśmy przygotowani na sto procent.
Przygotowani, skoncentrowani i bojowo nastawieni.
Piłkarze są bardzo dobrze przygotowani, nie tylko na dzisiejszy, ale na każdy mecz. Ciężko pracują na treningach, wkładają bardzo dużo siły, dużo angażo- zaangażowania po to, żeby odnosić jak najlepsze wyniki na boisku.
Malowany piątek w Galerii Olimpia udał się w stu procentach. Na złoty medal spisali się siatkarze Skry Bełchatów oraz piłkarze G K S-u. Wszystkim dziękujemy za udział w dzisiejszej akcji, a chłopakom życzymy powodzenia w tegorocznym sezonie. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału, a jeśli Ci się podobało, powiedz o tym znajomym.